Cześć! Ile razy chciałaś coś zrobić albo zmienić w Twoim życiu, ale zamiast zrobienia tego zaczęłaś się martwić i wynajdywać w głowie tysiące powodów, dlaczego nie możesz tego zrobić? Na przykład zadawać sobie pytania typu: a co jak mi się nie uda? A co jak mi nie wyjdzie? Albo stwierdzić: inni mogą, ale nie ja, ja to nie, to nie ma sensu, jest za dużo konkurencji, albo to już nie działa. I tak mi nie wyjdzie, nie mam na to czasu, albo moje ulubione, to nie jest dobry moment. W tym filmie pokażę Ci, jak działa Twój umysł i dlaczego się martwisz. Dzięki temu zrozumiesz, co musisz zrobić, żeby zatrzymać ten zaklęty krąg w Twojej głowie i wreszcie ruszyć naprzód. To nie jest teoria, to są praktyczne kroki, jak naprawdę zmienić Twoje życie. Ale na sam start, dlaczego o tym mówię? No bo oczywiście ja też byłam mistrzynią zamartwiania się. Powinnam za to dostać złoty medal. Naprawdę codziennie, po kilkanaście, kilkadziesiąt razy dziennie zamartwiałam się i tkwiłam w tym zaklętym kręgu, który finalnie prowadził mnie do dużo gorszych rzeczy, które działy się w mojej głowie. Dlatego dziś mam prawdziwą misję, aby wybawić Cię z tego i pokazać Ci, jak bardzo wyjście z tego jest proste. A więc najpierw, żeby naprawdę zrobić to dobrze i odczuć prawdziwą zmianę w Twoim życiu, musisz najpierw zrozumieć, czym jest zamartwianie się i skąd się ono bierze. Martwienie się to jest tylko albo aż nawyk myślowy. To jest fakt, jak to w tym momencie u Ciebie wygląda. To tylko albo aż, w zależności jak na to popatrzymy, powtarzająca się myśl w Twojej głowie, która uruchamia zarówno Twoje ciało, jak i Twoje emocje. Zamartwianie się to wykorzystanie Twojej wyobraźni do wizualizacji czegoś, czego nie chcesz. Kiedy się martwisz, aktywujesz w mózgu układ limbiczny. To jest ten obszar, który jest odpowiedzialny za reakcję na zagrożenie. Wtedy Twoje ciało napina się, serce przyspiesza, a Twój mózg co robi? Przestaje myśleć logicznie. Nie widzi rozwiązań. Totalnie po prostu jedyne co robi, to wchodzi w tryb przetrwania. Czyli mówiąc wprost, do uciekania od tygrysa szablozębnego, który cię goni. Oczywiście jest to tylko wizualizacja w Twoim umyśle. Ty tego nie czujesz, nie rozumiesz, nie widzisz, ale Twój organizm wchodzi w dokładnie taki sam tryb przetrwania, jak gdyby naprawdę gonił Ciebie tygrys szablozębny. Tylko że on Ciebie naprawdę nie goni. Ale to, co się dzieje w Twoim umyśle, niestety dzieje się naprawdę. Więc co się wtedy dzieje?
Pojawia się to błędne koło, które na pewno bardzo dobrze znasz i wiesz, o czym mówię. Zaczynasz analizować, zastanawiać się w nieskończoność, przewidywać najgorsze i uprawiać tak zwany overthinking. Efektem tego jest to, że paraliżujesz się jeszcze bardziej. Ta jedna rzecz jest bardzo istotna i jest to bardzo ważne, żebyś to dobrze zrozumiała, ponieważ jeśli tego nie zrozumiesz, bardzo ciężko będzie ci to zmienić. To, że ty się martwisz, to nie jest to, że ty jesteś osobą wiecznie martwiącą się, że ty taka jesteś, albo że ty się taka urodziłaś, bo to oczywiście nie jest prawda. To nie jesteś ty, to jest twój program. Dokładnie taki sam jak program, który być może włączasz w pralce. Po prostu to jest nagrane w twoim umyśle. Tak nauczyłaś się żyć i bezwiednie, nieświadomie odtwarzasz to każdego dnia. Natomiast to nie ma nic wspólnego z tym, jaką ty jesteś osobą. Tak jak wspomniałam, działa u ciebie dokładnie ta sama rzecz, która działa w twojej głowie, jak myjesz zęby albo wiążesz buty. Po prostu o tym nie myślisz. Nie zastanawiasz się nad tym. Tak samo się martwisz. Więc to jest tylko nawyk. To jest program. To nie jesteś ty. To jest po prostu schemat, program, według którego twój umysł działa. Ponieważ nasz mózg, nasz umysł jest nastawiony na niestety oszczędzanie energii, na to, żeby iść po najmniejszej linii oporu i dlatego my te nawyki odtwarzamy. Część z nich jest dobra i oczywiście chcemy te nawyki mieć, tak jak na przykład mycie zębów, natomiast nawyk, bo już to wiemy teraz, że to nie jesteś ty, tylko nawyk zamartwiania się, to jest coś, co można bardzo łatwo zmienić, ale dopiero teraz, jak wiesz, co to tak naprawdę jest. No i teraz praktyczny krok, tak? Co ty masz z tym zrobić? No co ty chcesz z tym zrobić, tak? Jak to zmienić? Więc po pierwsze, bardzo ważną rzeczą jest to, że chcesz podjąć świadomą decyzję o tym, że od dzisiaj, od teraz, dosłownie w tym momencie, jak oglądasz ten film, jak patrzysz na mnie, decydujesz, że od teraz zaczynasz używać swojej wyobraźni jedynie do tworzenia myśli, o których ty chcesz myśleć, a nie tych, których nie chcesz. Świadomie wybierasz to, o czym od teraz chcesz myśleć. Jest to bardzo istotne i dlatego zrobimy to razem tutaj. Nie jak w tych wszystkich poradnikach, które oglądasz, czytasz i ci mówią punkt pierwszy zrób to, punkt drugi zrób to. Nie, zrobimy to teraz razem.
Więc zanim przejdziemy dalej, proszę Cię, abyś teraz, w tym momencie podjęła świadomą decyzję, że od teraz zamiast używać wyobraźni do tworzenia strachu i martwienia się, od dzisiaj świadomie wybierasz używać swoją wyobraźnię do tworzenia wizji tego, czego Ty chcesz. Podjęłaś tę decyzję? Odpowiedz sobie szczerze na to pytanie teraz, bo jeżeli nie podjęłaś tej decyzji, to oglądanie tego dalej, no mimo moich najszczerszych chęci nie będzie niestety dla Ciebie działało. Ale wierzę, czuję to, że podjęłaś tą decyzję, więc serdecznie Ci tego gratuluję. Świetnie i idziemy teraz z tym dalej. Co Ty masz dalej z tym zrobić? Więc jak już podjęłaś tą świadomą i nieodwołalną decyzję o zmianie, zanim powiesz, bo to też się może zdarzyć, Twój umysł może Cię teraz prowadzić w taką stronę, że o co ona mówi, to nie działa na mnie, to nie zadziała dla mnie. Stop, zatrzymaj się. Zanim powiem Ci, jak to zrobić, to musisz jeszcze zrozumieć jedną bardzo ważną rzecz. A mianowicie, dlaczego Ty, Twoja koleżanka, Twój partner, Twój mąż, Twoja sąsiadka chrzestna, no wyobraź sobie, kogo chcesz. Dlaczego absolutnie my wszyscy możemy to zrobić? Dlaczego my możemy podjąć tą decyzję, o czym myślimy? Robimy to teraz razem dlatego, żeby znowu nie było zaraz takiej sytuacji, że zaraz przyjdzie Ci do głowy myśl, że inni mogą to zrobić, a ja nie. <laughs> Dlatego zanim to się stanie, od razu zaczynamy od początku od tego. Więc wytłumaczę Ci to, dlaczego Ty, Twoja sąsiadka, mąż, partner, wszyscy ludzie, których mijasz na zakupach, w restauracji, dlaczego każdy z nas może to zrobić. Możemy to zrobić dlatego, że właśnie mózg, Twój mózg, tak samo jak mój mózg, czy mózg partnera, czy mózg sąsiadki, one się od siebie kompletnie niczym nie różnią w kontekście tego, jak ten mechanizm działa. Mózg każdego człowieka jest neuroplastyczny. I to jest fakt, który został potwierdzony już w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, sprawdzę to dokładnie i napiszę to pod tym filmem, e, przez neurobiologa amerykańskiego Michaela Merzenich. I teraz tak, co to znaczy, że ten mózg jest neuroplastyczny? To znaczy, że on potrafi się zmieniać przez całe życie i dostosowywać do tego, co my mu mówimy.
Ten sam naukowiec, Michael Merzenich, na swoim TED Talku w roku dwa tysiące czwartym użył takiego określenia jak umysłowy aerobik. On wówczas powiedział coś takiego, że już niedługo, a mówił to w dwa tysiące czwartym roku, że my jako ludzie będziemy chcieli, będziemy musieli zrozumieć, że musimy czy chcemy ćwiczyć nasz umysł dokładnie tak samo, jak ćwiczymy ciało i że nie ma takiej możliwości, żebyśmy nie zaczęli tego w pewnym momencie robić, patrząc na to, jakie dowody naukowe nauka nam na to daje. A nauka potwierdza, to są fakty potwierdzone naukowo, że my możemy kształtować siebie samych przez całe życie. I tu chciałabym się na chwilę zatrzymać, bo jeśli Ty do tej pory, tak jak ja, myślałaś, no taka już jestem, no taka już, tak jak mnie Panie Boże stworzyłeś, taką mnie masz, albo taki jest mój charakter, taka jest moja osobowość, bo ja taka jestem, to teraz jest moment, w którym musisz zaakceptować, a raczej chcesz zaakceptować ten fakt, że to, jaka Ty jesteś, to jest efekt Twoich przeszłych doświadczeń i uwaga, nie stawiam tu kropki, ponieważ to nie jest tak, że Ty jesteś taka, bo taka była przeszłość. Tu i teraz, w tym momencie, Ty możesz wykorzystać tę naukową wiedzę do tego, żeby dosłownie w tym momencie, tak jak oglądasz ten film, tak jak razem ze mną podjęłaś tę świadomą decyzję o tym, że od tego momentu będziesz decydowała, jakie myśli chcesz mieć w swojej głowie, że Ty jesteś po prostu gotowa i masz możliwość dosłownie w każdej minucie decydowania o tym, jak kształtujesz swój umysł i co do niego wpuszczasz, a w efekcie jaką osobą jesteś. I teraz tak, zacytuję właśnie e, Michaela Merzenich, który mówi tak. I to jest cytat z tego, co on powiedział w dwa tysiące czwartym roku. Nauka mówi nam, że to my mamy kontrolę nad swoim życiem, że nasze szczęście, nasze dobre samopoczucie, nasze zdolności i nasze umiejętności są zdolne do ciągłych zmian i ciągłych ulepszeń i my sami jesteśmy za nie odpowiedzialni. To są słowa tego naukowca, to nie są moje słowa. On powiedział jeszcze jedną rzecz. Oczywiście mnóstwo ludzi to zignoruje, bądź zrozumienie tego zajmie im lata. Dlatego ani ty, ani ja, my nie chcemy być w tej grupie ludzi, którym to zajmie lata, dlatego tak bardzo właśnie dokładnie opisuję to teraz w tym filmie, żeby zaoszczędzić ci tych lat, żebyś dosłownie teraz, oglądając to nagranie, zrozumiała, że ty naprawdę możesz kreować wszystko w zależności od tego, co robisz ze swoją głową i twoja przeszłość totalnie cię nie definiuje, bo możesz kompletnie przebudować wszystko, co masz w głowie, Pod warunkiem, że zaakceptujesz ten fakt i podejmiesz świadomą decyzję, to właśnie dlatego jesteśmy tutaj dzisiaj razem, żebyś teraz, jak skończysz oglądać ten film, żebyś zrozumiała, że możesz zacząć działać dosłownie od tej sekundy, bo to tak naprawdę zależy od Twojej decyzji. Za każdym razem, gdy pozwalasz swoim myślom iść w stronę zamartwiania się, a pamiętaj, bo teraz już to wiesz, że to jest Twoja świadoma decyzja, że to Ty to robisz, bo to Ty kontrolujesz, o czym myślisz, a nie myśli kontrolują Ciebie, to wzmacniasz te połączenia, czyli sprawiasz, że zaczynasz się martwić coraz więcej. Co gorsza, to staje się Twoim nawykowym sposobem działania. A jeśli tylko to robisz wystarczająco często, jeśli to jest wystarczająco często powtarzane, to zaczyna Ci się wydawać, że to jest element Twojej tożsamości i że Ty taka jesteś, że to jest element tego, kim Ty jesteś i zaczynasz wierzyć, że to jest prawdą. Całe szczęście teraz już wiesz, że to prawdą nie jest. Więc jak wykorzystać tę wiedzę naukową po to, aby przestać się zamartwiać? Robisz to poprzez powtarzanie, ciągłe powtarzanie nowych myśli, ale uwaga, to Ci nie wystarczy, i poprzez działanie. Jeszcze no nikt nie wymyślił, jak to zrobić, że ja będę sobie o czymś myślała i to magicznie będzie się zadziewało, tak? Czyli, że będę sobie myślała, że no nagram ten film na YouTube'a, tak jak teraz dla Was i on się magicznie znajdzie na moim kanale. No to tak nie działa. Więc musimy zrobić dwie rzeczy. Połączyć to myślenie właśnie o tych rzeczach, które my chcemy, razem z działaniem. I teraz, no brzmi to tak bardzo rozwojowo, coachingowo, to nie o to chodzi, bo Ty masz ode mnie dostać konkretne rady i wskazówki, co Ty masz zrobić od teraz, żeby jak skończysz oglądać ten film, Twoje życie było lepsze. Więc oto trzy kroki, które proszę Cię, żebyś zastosowała już dziś i sama zobaczysz, jaką będziesz miała w swoim życiu różnicę. Więc pierwszy krok to jest złap tę myśl. Kiedy zauważysz, że się martwisz, użyj swojego rozumu i świadomego, logicznego myślenia. Powiedz sobie, to tylko myśl, nie muszę w nią wierzyć. Drugi krok, gdy to zrobisz, zamień tę myśl. No bo teraz znowu, no nie możesz sobie powiedzieć, nie chcę o tym myśleć, bo to tak jak ja bym Ci powiedziała już to słynne powiedzenie, nie myśl o różowym słoniu.
To tak nie działa. Więc to, co my robimy, jaki chcemy zastosować trik w naszym umyśle, to nie powiedzenie sobie nie myśl o tym. Ja popełniałam ten błąd milion razy. Ja się pytam, ale dlaczego ja o tym myślę? Ja nie chcę o tym myśleć. I cały czas, całe moje myślenie jakby ono było dookoła tej myśli. A to jest bardzo błędna metoda i możliwe, że to teraz robisz, że zadajesz sobie pytania, dlaczego tak jest, albo dlaczego ja się tak czuję, albo dlaczego ktoś tak zrobił, albo czemu ja tak myślę. To jest bardzo duży błąd. I teraz dam Ci klucz do wolności, naprawdę do tego, jak wyjdziesz z tego myślenia. Czyli ten krok drugi to jest zamień tę myśl na wizję. Zapytaj siebie, co chcę zamiast tego, czyli wyobrażasz sobie, co chcesz zamiast tego, o czym myślisz, kreujesz sobie w głowie to, co ty chcesz, co to, co byś chciała zrobić, doświadczyć, poczuć i porzucasz swoje myśli z tej myśli destrukcyjnej, z tego zamartwiania się i w stu dwudziestu procentach skupiasz się na tej nowej myśli, czyli na tym, czego chcesz doświadczyć, na tym, po co idziesz, na tym, co chcesz czuć i sto dwadzieścia procent energii wkładasz w tę nową myśl. No to jak już zamieniłaś sobie te myśli, zamieniłaś sobie tę pierwszą myśl złą, czyli dokonałaś takiej świadomej wymiany tego, o czym myślisz, czyli na to, czego ty chcesz, co byś chciała doświadczyć, to przechodzimy właśnie do największego, <laughs> że tak powiem, pięta achillesowej e, samorozwoju, jak ludzie go nazywają, no bo mówią myśl, myśl, zmień myślenie, zmień myślenie. Tak, ale zmiana myślenia bez działania nie da ci totalnie nic. Zapomnij o tym. Więc trzeci punkt, który jest bardzo ważny i bez niego <laughs> nic sobie po prostu nie zmienisz, bo będziesz tylko żyła w świecie swojej głowy i swoich myśli. Więc jak już sobie wyobraziłaś to, o czym chcesz myśleć, czyli to, czego chcesz doświadczyć, dajmy przykład na to, jak wygląda, jak chciałabyś, żeby wyglądał Twój związek, jak chciałabyś, żeby wyglądała Twoja relacja z szefem, jak chciałabyś, żeby naprawdę wyglądały Twoje wakacje, jak chciałabyś, żeby naprawdę wyglądał Twój weekend i Twoje popołudnia. Wszystko to, co przyjdzie Ci do głowy, jest bardzo ważne, ale najważniejszy jest właśnie ten trzeci punkt, czyli, i to Cię może zaskoczyć, nie kreuj wielkiego planu, ani nie pisz żadnych planów smart, bo Ci to nie zadziała. <laughs> Mówię Ci to szczerze, testowałam to na sobie dziewięć lat. Zrób jeden mikroruch, czyli zrób dosłownie jedną małą rzecz, najmniejszą, w kierunku tego, co chcesz. Czyli na przykład, co to jest ten mikroruch? Napisz do kogoś wiadomość, nagraj trzydzieści sekund, na przykład wideo, które chcesz nagrać.
Co jeszcze może być przykładem takiego mikroruchu? No na przykład wysłanie zapytań, tak, mailowych, albo jednego zapytania mailowego, albo wygooglanie danego tematu. Sama będziesz wiedziała najlepiej, co zrobić. Teraz powiem Ci, dlaczego to działa. Bo to właśnie działanie buduje te nowe połączenia w mózgu. Myślenie to jest jedno, ale Ty potrzebujesz działania, żeby utwierdzić swój mózg i swój umysł w tym, że jest to droga, która jest dla Ciebie skuteczna i jednocześnie budować tą pewność siebie, że Ty robisz rzeczy w kierunku tego, co chcesz, a to, uwierz mi, zaufaj, bardzo szybko Wy po prostu wymiecie z Twojej głowy całe te wszystkie tematy związane z wiecznym zamartwianiem się, bo zamartwianie się trzyma Cię w miejscu, a kiedy zrobisz jeden mikrokrok i zaczniesz działać, to automatycznie te Twoje ścieżki neuronalne przestawią się z szukania problemów w przyszłości na kreowanie Twojej przyszłości w kierunku takim, jakim Ty pragniesz. Mały tip ode mnie. Dodaj do tego prostą technikę pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Czyli to, co chcesz, żeby się zadziało, to to, że nie, a dobra, to zaraz, to później, czyli ta wieczna prokrastynacja. Oczywiście nagram o tym również cały film, ale na ten moment bardzo pomoże Ci, jeśli podejmiesz decyzję, że okej, to jest ten mikrokrok, który robię i dokładnie w tym momencie zaczniesz odliczać. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wstajesz z tej kanapy, bierzesz ten telefon do ręki, wykonujesz to połączenie, piszesz tego maila. I to zobaczysz, jakie z tego będziesz miała niesamowite efekty. Dosłownie daję Ci na to kilka dni, tydzień, zobaczysz już, jak niesamowicie to działa. Pod warunkiem, że podjęłaś tą decyzję, że to Ty decydujesz, co wpuszczasz do swojej głowy, a po drugie zrobisz to, o czym tutaj Ci opowiedziałam. Pamiętaj, martwienie się to używanie przez Ciebie samą Twojej własnej wyobraźni do wizualizacji rzeczy, których nie chcesz. Nieświadomie używałaś jej przeciwko sobie, ale to <laughs> nieważne, bo przeszłość się nie liczy. Ważne jest to, co się będzie działo od teraz. Więc od tej chwili masz już totalnie pełną świadomość, jak to działa. No i masz wybór. Możesz tej samej energii użyć do tworzenia wizji, która cię prowadzi do tego, co ty chcesz. Więc teraz, gdy tylko jakaś myśl zamartwiająca przyjdzie ci do głowy, podejmij decyzję, że zauważysz tę myśl i świadomie zamienisz ją na myśl o tym, czego ty chcesz, a nie na myśl o tym, czego ty nie chcesz. Następnie zrób mikroruch w kierunku tego, co przyjdzie ci do głowy.
Dzięki temu uzyskasz rezultat, na którym Ci zależy, czyli zaczniesz wreszcie działać zamiast się zamartwiać. Daj znać w komentarzu, czy też masz bądź miałaś problemy z zamartwianiem się. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, zadaj mi je w komentarzu i na każde z nich odpowiem. I jeszcze jedna bardzo ważna dla mnie rzecz. Podziel się proszę tym filmem z kimś, kto tego potrzebuje. Naprawdę będę Ci za to, już jestem Ci za to bardzo wdzięczna. Do zobaczenia w kolejnym filmie i pamiętaj, nie zamartwiaj się, tylko działaj!